Panie prezydencie, jesteśmy na półmetku kadencji. Proszę powiedzieć, z których swoich decyzji, dokonań jest pan najbardziej zadowolony?
Sporo się działo w Szczecinie w trakcie tych 2 lat, ale myślę, że do takich najważniejszych zagadnień, które możemy uznać za sukces, to jest powrót do Szczecina związanego z wodą i to w bardzo wielu aspektach. Mieliśmy wspaniałe regaty w roku 2007, duże wydarzenie, z którego myślę wszyscy szczecinianie są dumni, ale też cały proces inwestycyjny, który wokół tego projektu został rozpoczęty i będzie kontynuowany. Dzięki naszym decyzjom trwa przebudowa potężnej mariny Pałacu Młodzieży. Otrzymaliśmy środki z Urzędu Marszałkowskiego na przebudowę kolejnych bulwarów, a więc wielki proces inwestycyjny, aby Szczecin wykorzystywał swój wodny potencjał w celu promowania swoich walorów i przyciągania jak największej liczby turystów. Mamy takie możliwości, to jest ogromna szansa i to, że tak wielu się do tego pomysłu przekonało, z całą pewnością jest sukcesem. Drugim takim ważnym wydarzeniem, myślę, jest decyzja o budowie basenu 50-metrowego. Została podjęta w tej kadencji. Przypomnę, to 50 metrów z widownią dla blisko 2000 widzów, a zatem szansa dla Szczecina na organizowanie wspaniałych imprez pływackich w randze międzynarodowej. Myślę też, że do sukcesów należy zaliczyć coś, co nie jest do końca namacalne, ale co buduje przyszłość naszego miasta, więc istotne podniesienie pozycji finansowej Szczecina, podniesienie ratingów naszego miasta, relatywnie niskie zadłużenie i uzdrowienie wielu sfer finansowych funkcjonowania Szczecina. To ogromne możliwości kredytowe na przyszłość, to blisko 200 milionów złotych każdego roku z budżetu wprost na inwestycje, a zatem większe możliwości Szczecina przez kolejne lata.
Mamy pasmo sukcesów, zdarzały się jednak potknięcia. Proszę powiedzieć, z czego nie jest pan do końca zadowolony?
Oczywiście, że miasto jest tak wielowątkowe, że nie wszędzie udało się zrealizować założenia. Na pewno jeżeli chodzi o czystość miasta, sporo mamy jeszcze do zrobienia. Myślę, że rok 2009 przyniesie tutaj istotne zmiany. Po raz pierwszy zaangażowaliśmy o 30% wyższe środki na to, aby Szczecin wyglądał piękniej. Myślę, że problemem też jest ważna kwestia inwestycyjna, której nie udało się w tym roku rozpocząć, a więc budowa ronda energetyków, skrzyżowania za mostem Długim. Niestety nie uzyskaliśmy środków unijnych. Ta inwestycja wypadła jeszcze za poprzedniego rządu z listy indykatywnej i niestety będzie musiała być przesunięta w czasie. I myślę, że też Jesteśmy niezadowoleni, czy ja jestem niezadowolony z tego, iż mieszkańcy nadal nie są do swojego miasta jeszcze przekonani, że nie są do końca usatysfakcjonowani zmianami. Myślę, że tu jest sporo pracy przede mną, przed moimi współpracownikami, tak aby mieszkańcy w sposób namacalny mogli się przekonać, że Szczecin zmierza w dobrym kierunku. I to dużo pracy w tej materii przed nami na najbliższe 2 lata.
Więc czego możemy spodziewać się na kolejne 2 lata?
No przede wszystkim rozpoczęcie ważnych miastotwórczych inwestycji w mieście, kubaturowych, których mieszkańcy oczekują. No, o basenie wspomniałem wcześniej. Budowa ruszy na przełomie już tego roku, więc będzie można ją zobaczyć. Buduje się Teatr Alek Prociuga, Kaskada. Dla nas ważne jest rozpoczęcie w przyszłym roku hali widowiskowo-sportowej i szeregu obiektów biurowych, bo potrzebujemy powierzchni biurowych dla nowych miejsc pracy. Udało się nam tutaj przyciągnąć dwie poważne firmy, około 700 miejsc pracy powstanie w informatyce, w sferze obsługi finansowo-księgowej, więc musimy ten potencjał powierzchni biurowych posiadać. Będziemy też lepiej wykorzystywać środki w oświacie. Będą się pojawiały kolejne programy edukacyjne, tak aby młodzi szczecinianie mogli być bardziej konkurencyjni na rynku wyższych uczelni, i tych naszych, i tych ogólnopolskich, i aby byli dobrze przygotowani do pracy, bo potencjał mieszkańców Szczecina będzie decydował o naszym sukcesie gospodarczym. I to ogromne, ogromne wyzwanie. No i będziemy stale budować pozycję naszego miasta. Myślę, że i na arenie ogólnopolskiej. Dzięki tym wielu trudnym decyzjom, które podejmowaliśmy w ciągu ostatnich 2 lat, udało nam się w wielu dziedzinach z ostatniego czy przedostatniego miejsca wśród miast wojewódzkich przesunąć Szczecin znacznie wyżej. Już dziś wróciliśmy do stanów przeciętnych, można powiedzieć, bo piąte, szóste miejsce w Polsce, jeżeli chodzi o bezrobocie, o wskaźniki dochodów, więc jest już materiał do tego, aby te kolejne nasze działania mogły budować wśród mieszkańców przekonanie, że żyją naprawdę w wartościowym mieście.
I tego życzymy sobie i panu. Dziękuję za rozmowę.